W grze.
Co to jest?
Pa, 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 o ścianę? Jeb! Stary, no mega big win, nie?
Czy jechać po tym, co do czego byś się nie nadawał.
No co ty?
Uuu, ale nadajesz się do statików.
No co ty?
Mm, Stuny.
Yy, pyrmę, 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 pyrmę. Wypycham. Dawaj, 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 no zero H P, trzy H P miał.
Ruta mam. Ruta mam.
Dobra, dobra, dobra. Puszuj, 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 puszuj. Destak, destak, destakujmy się, żeby nam nie wypłacili. To jest klapkomp, to jest klapkomp. Nie możemy się stakować. No, się trochę stakujemy, ale wydaje mi się, że oni nie chcą obracać za bardzo. Dobra.
Nie mam calmingu.
Max, trzymaj się, Max, trzymaj się.
Z tyłu jestem, za daleko jesteś.
Okej, okej, okej. Ja jestem fajny, ja jestem fajny, nam się nie przejmuj. Ty, ale ten, ten śmieć tam szczuruje.
A czemu ten szczur lutuje?
sześć milionów?
A myślę, że on jest z nami, czy co?
Jak sześć milionów?
No, stary, ciało, ja już niego nie dolutuję, no musicie zlutować, ten S L, sześć milionów w ciele było. No, padaj, padaj, padaj tą rurą. Dobra, super, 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 super.
Kurwa niebieska.
No niebieska, no ale boss zrobiony, nie?
Znowu.
Tyle dobrze. Tyle dobrze akurat.
Ale do skrzynki, czyli oni tu są już.
S M S K S T, chodź, no, czy tylko, tylko jak jesteś w grze.
Są, są, są.
Sam, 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 dawaj.
Daj, P F A.
Tylko jak jesteś w grze.
Co to jest?
Pa, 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 o ścianę? Jeb!
O, kurwa!
Co ty mówisz?
Co?
Dave! Co to było?
Nie widziałem tego.
Ale się, ale
Ej.
Ale mi drygło, nie?
się dograliśmy. O kurwa.
Boże, jakie to było śliczne. Ej, no stary. Co ty mówisz w ogóle?
Ale genialne to było.
O, stary, no drygło, nie? Drygło jak nic.
No.
Ała. Okej. Okay. Uuu, te ciała nie są polutowane. Tamten ziomek jautuje, nie podepnę mu kombatu, bo się wywala. I potrzebuję kogoś na N W do jednego ciała. Do N W, do N W, dawaj. Tak, tutaj też pryzma cztery cztery, już przelutowana. A tutaj? Tutaj full trash poszedł, a tutaj? Tutaj też full loot. Yy, potrzebuję helpa? Chwila.
Tak.
Dobra. Kto ma calminga?
Nie.
Okej.
Nikt.
No to Max, nie wiem jak przeżyjesz szczerze. Ale tutaj...
Nie przeżyje. A jak ja nie przeżyję, to nie przeżyjecie.
No to prawda, to prawda. Ile masz mobów? Dużo? Podpięte. Ooo. pięć milionów. No kurde, no jest to coś, nie? No jest to coś. Mam skład, nie? To nie jest jakby wszystko. Coś wjechało, ty. Nie, nie widziałem co, bo chłop mega szybko przejechał. Już, już, już ci mówię, co to jest. Party P V E. Nie, nie wiem co to jest. To nie jest, nie wiem co to jest.
To jest paladyn skład.
No, trochę tak.
Ho, ho! Stary, no mega big win, nie? <laughs> Macie, a dobra, dwa calmingi poszły, shit. Co to było?
Nie mam pojęcia.
Gdzieś tutaj na S E powinien być, ta jest na S E healer. W moby, lecisz w moby, ziomek. No, no. I czemu ja mam agro od mobów, jak on nie zagrywa? Ciekawe w sumie. Dobra, masz calminga, żeby tutaj nas moby nie biły za bardzo.
Wyspa koła Fejna? Albo solo go zabiłem, no tak.
Ta, ta.
No tak. A nie, bo on osiem zero klatę miał w sobie.
Ta, ta, ta.
A ty go gnojku.
I ciup! O, masz calminga? A w sumie chyba nawet niepotrzebny? Super.
Nie mam.
Milion dwieście miał. Milion dwieście miał.
E...
Okej. Idź mi tym tankiem. Dobra. No nie sypnął się. Dobra, sypnął się jeden. Sypnął się drugi. Super.
Light color, light color.
No, najlepiej lot cholera zabić. On padnie od mobów, padł od mobów, dobra.
Ładnie.
Macie calminga? Dobra, super. Any calming? Posiadany jakiś czy coś?
Nie, ja mam resk.
Nie ma, dobra. To chodźcie, zrobimy moby. No i super. Y Czy jak powiem, że łatwo, to będzie to obraza? Bo chyba było dosyć łatwo, nie?
Nie, czemu? Znaczy wiesz, jako, jako najlepszy kumpel muszę cię jechać po tym, co, do czego byś się nie nadawał.
No co ty?
Uuu, ale nadajesz się do statików.
No co ty? No co ty? <laughs> Co jest?
Mało?
No tak, kurwa.
No ale pięć milionów?
Turbo go laguje.
Oj. Tutaj jest? Tak, tutaj był. Tak, o ścianę. Pyk. Oj, nie, nie dochitałem go o ścianę. No, <laughs> dobra, nie żyje, super. Ty!
Ja go zabiłem.
Birpawki zdismontowały. Birpawki go, nie? Nie, no nie, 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 nie pal tych butów. Jeszcze wbiegnie w statika, no oczywiście, że tak. Masz klatę na invis? Oczywiście, że masz. Popalił właśnie wszystkie niewidki. On już jest skończony generalnie. Chyba że ma potkę jeszcze. Masz, jaką masz pelkę? Masz undeada. No dobra. Dobra, idziesz o ścianę.
Generalnie solo Maxie ciężko go dołapać, nie?
Dobra. No ja milion zarobiłem jeszcze, także chyba warto, że sobie od was trochę odszedłem. Wchodzi ziomo. Nie gridujmy na razie. A w sumie mamy inwisy, poczekaj. Rzucam. O kurwa, dwa rzuciliśmy. No i chuj. Czekaj, bo jest jeszcze jeden. Odplujmy, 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 odplujmy. Jest jeszcze jeden. Mamy jeszcze jednego, jedno zerwanie tylko, nie? Warto, warto wspomnieć. Moody jeszcze jakiś jest.
Dobra, przerzuciłem go. No i od mobów się wywali chyba. Ta, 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 ta. Leży, super. Imp pięć trzy weku miał. No i tutaj ta książka mnie wkurzyła, nie? Podszedłem tutaj. O! Stąd się agro wzięło? Stąd ich doagrowałem? <laughs> What the fuck? Naprawdę? Tak się da? Przecież to jest pełny screen odległości.
Nie wiem, gdzie jest.
Mam go, mam go, mam go, mam go. zero H P ma, zero H P ma. Dosłownie zero H P ma.
zero H P ma. Yy, daj mu, dobra.
Dobra. Padł, padł.
Poczekaj.
Siedzi. Yy, trzy miliony, trzy miliony luta. Super.
Weźcie go, weźcie go, zbierzcie, bo ja nie mam slotów.
To dawaj, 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 wjeżdżamy.
Dostali strzałki. O, ładnie.
Dobra, ty healerem już generalnie idziesz do spania. Dobranoc. Gonimy dalej.
Dawaj, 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 leć, leć, leć. O kurwa.
Mhm.
Uniknąłem strzałki na interfejsie odpalonym.
Tak? No.
No.
No oni generalnie próbują coś bić, ale im nie idzie.
I chłop chyba zawału dostał.
Chyba jo. O, wypchnął mnie w swojego kolegę.
I leć, le, leć, le, leć, leć, leć tam. No z plagą go nie zabijesz, <laughs> kurwa.
No, w sumie jo.
Chłop, chłopcy wzrokiem zabijesz, stary.
No i deskę rzucił. Dobra, pa. trzy, dwa, jeden. Pyk, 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 pyk. Super.
Mm, jest tu jakiś kumpel? Nie, zajautował.
Kurde, moby podagrowałem, których nie powinienem agrować. Macie cleansa na mnie? Powiedzcie, że
Nie jeszcze.
Nie.
macie cleansa. No to ja zrywam. Nie, to jest mój błąd jakby, nie?
Je- Jeszcze zabiję.
To jakby mój błąd. Okej. D S W jest, tak? Tak, jest D S W. Mam cleansinga jak już. O, dobra, super, padł. Potrzebujecie cleansinga? Nie potrzebujecie? Chyba nie potrzebujecie. Dobra.
Nie.
Ty, ale miał, on zlutował! <laughs> Tak, no jak. No, do uciekania. No to to palnie witkę w ten, w, w surka. Może akurat coś będzie.
Jest coś.
Jest? To dawaj.
Podtykuj go.
No, tika mu rzuć.
O, tylko nie. On awkę ma.
Dobra.
On ma awkę.
Bez kitu on na awkę siedzi.
Ale...
Czy to jest bot do zbierania? Czy on po prostu awkę sobie poszedł?
Może neta mu wywaliło.
Co?
Ta neta mu
Nie wiem.
No powiem wam, no nigdy nie było
wywaliło.
Neta mu wywaliło.
łatwiej generalnie, nie? Tak, no dobra, no. <laughs>